No to powiedz coś na ten temat.
Szanowni Państwo, kochani moi.
To ja nie bym po prostu, ja bym chyba tam ty do, dół, do, ten. Ja chodzę na terapię, mówię teraz właśnie, mówiłem też u Krzyś, co, a mówię, a dlaczego, a już w domu jest? Ja mówię, już w domu, bo miał zapalenie płuc. A czemu? To ja mówię, to jak ciepło, to temu ogółem, jak dowiedziałem się całe wszystko, że taka jest sytuacja, to ogółem porozmawiałem, to mówię, Jacek, weź tam zobacz. A mówię, ja wiem, bo mi tam urodziny wstawiali, a u brata chyba. I jeszcze ogółem i dowiedziałem się, on, że powiedział, ja powiedziałem, żeby on jak powiedzieć, a on powiedział, że ja dostał. Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć.